Siema, Byniu. Siema, Byniu. Jeszcze na kosę. Trzy kosy? Hello, śmieszko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale, moi drodzy, jak pewnie widzicie po tytule, a także i po miniaturce, moi drodzy, dostaliśmy darmowy promokod, moi drodzy, od Axlebolta. I wy też, kochani, możecie go oczywiście dostać. A w tym materiale, moi drodzy, wam przedstawię, ale dzisiaj, moi drodzy, zagramy z oczywiście darmowej kosy, moi drodzy, od AXLEBOLT. I zobaczymy, moi drodzy, jak się będzie nią grało. Specjalnie dobrałem, moi drodzy, wyjątkowe rękawiczki, więc jeśli wy też byście chcieli, moi drodzy, darmowy promokodzik od Habiego, zostawcie, moi drodzy, łapkę do góry, a my lecimy z tym meczykiem. Jeśli w tym meczu, moi drodzy, wykręcę, no, 40 fragów, w sumie w dwóch meczach będziemy sumować, to, kochani, moi drodzy, otworzę normalnie skrzynkę. Dobra, mam pierwszego fraga, elegancko. Już jestem 1-4. I leży. Leży trzeci. Oho, jest pięknie, widzowie. Dobra, leży. O matko, nie mogę tak przegrać. Chłop to uciekł, widzowie. Normalnie chłop się przestraszył. A ja mam 40 HP, ty, zapomniałem. Dobra. Dobra. Dostał bombę, widzowie. Chłop normalnie ucieka, ty, bo on normalnie wie, że tutaj zaraz ace będzie kręcony. Ja mówiłem o 4 fraga, moi drodzy, a normalnie jak w pierwszym meczu byśmy zrobili już od razu z 30, no to by było nieźle, byłaby jazda, widzowie. A ten chłopak? A poczekam na niego. No i po prawej stronie gra. O kurde, <laughs> o kurde bele! Jakiś lager w ogóle. O. Dobra, udało się to ugrać. Matko jedyna, co to była za runda, widzowie? Co to była za runda? No kto by się w ogóle spodziewał, że taki gość będzie ze mną w klaczu. Taki zlagowany, biegający po każdej, moi drodzy, części tego bombsite'u. A my, moi drodzy, w tym meczu musimy zrobić przynajmniej symboliczne... No ile tam byśmy zrobili, no? No z 5 fragów, żebyśmy zrobili z tej kosy, co nie? Z 5 fragów. Spróbujemy grać w smokach, nie smokach. Naprawdę będzie się oczywiście działo. A to wszystko na Dune, jak na razie. Dobra, lecimy, może jakieś fleszka damy, nejdzika.
Siema. Tego się gra na bank. Nie gra. Tutaj. Ty chłopaki normalnie z Media Expert pouciekali, ty. Dobra, jeszcze trzech żyje. Najważniejsze, żeby ich tutaj dorwać. Trzeba sprawdzać wszystko, widzowie. Naprawdę trzeba sprawdzać wszystko, bo oni wszędzie mogą się normalnie czaić. Mamy pakę, dobra, najważniejsze. Mam tap jakiś? Damy tam palaka w razie czego. Damy smoka. Chłopie, nie leć tam! Mam pomysł, widzowie. Zaraz tutaj sobie wejdę. O tak. Tylko żeby ten smoke nie zszedł, nie? Dobra, przejdę sobie. Dobra, przeszedłem, widzowie, na drugą stronę mostu. Druga strona barykady. Jak to mówią. Smoke tutaj leży. Dobra, ja nie wiem, widzowie, on mnie po prostu chyba widział. On mnie po prostu chyba widział. A ja specjalnie stanąłem po tej stronie. A pewnie się zastanawiacie dlaczego. A to dlatego, żeby oczywiście wsadzić mu kosę w plery. Dobra, słuchajcie, lecimy za WP. Za WP to już tutaj oczywiście będę musiał jakby grać bardzo dobrze i bardzo celnie grać z tej AWP. A jak pewnie się pytacie, gdzie jest sąsiad, bo wczoraj już na odcinku jeszcze cię klepał Habi po ramieniu, a dzisiaj już go nie ma. Oho. Dostał chyba nogi. Wziąłem skarpetę. Dobra, pięknie leży. O, ale dostał strzała. I o to chodzi. Uhuhu. To się może podobać. Habi to do formy chyba wraca. Jak na razie to gram na jakichś bobów, tak czy siak, widzowie, to jest fakt, ale jakby strzały same w sobie są naprawdę bardzo obiecujące. Aż mi się normalnie zachciało grać solo rankeda. Trudno, defuję. Coveruj mnie. Chłop chyba nie strzał defa. Dobra, easy peasy, widzowie. Aha, bo to ostatni był. Ja to myślałem, widzowie, że tu gości dwóch jest w enemy, ty. A ja se tak, wiecie, defuję pakę. Nie wiem, co się dzieje, wiecie, lewo, prawo, tak spoglądam, a tu, moi drodzy, jednak nikogo nie było oprócz tego gościa. No i jakby się lekko zszokowałem. W ogóle tylko 4 gości jest w enemy, nie wiem dlaczego. A najlepsze jest to, że tam dwóch ziomków się dobrało tak, że normalnie ich te zdjęcia profilowe są naprawdę dobrze pasują. Aha, zabiłem jednego, drugi mnie normalnie dobił, widzowie. Normalnie drugi dobił. A mamy na razie tylko 9 fragów. 3 rundy. Trzeba, widzowie, chyba to dorzucić do pieca i zacząć grać jakimiś brońmi, które mają większy potencjał, żeby jeszcze więcej fragów zdobyć. A najważniejsze jest to, żeby z tej kosy coś powyjmować. Aha, taki chyba Simple Standoff Edition, guys. No, tak, Powiem tak, no Simple też gra spokojnie, moi drodzy. Ale ten gościu gra chyba za spokojnie. <laughs> Jakoś tak w ogóle trochę inaczej. No ale co, już tutaj chyba nic się nie będzie działo. W ogóle powiem wam, że w sezonie 10 rzeczy niebywałe będą tam się dziać, kochani. Naprawdę, bo już jakby nie tyle co wiemy, bo to, moi drodzy, można się nawet i domyśleć, ale łącząc, moi kochani, fakty, które wszystkie oczywiście te można było... Aha, chłopie, widzieliśmy jego lufę, jakby to nie brzmiało. Ojejku, Simple, Simple. Simple nawet z petką nie da rady. Simple. Nie dał rady. Widzowie, ja naprawdę nie wiem, jak naprawdę trzeba być mocnym aimerską, żeby po prostu gościa nie trafić w takiej sytuacji. No ale tak czy siak, 10. sezon, moi mili, będzie naprawdę takim bardzo mocnym sezonem. A później pytacie, dlaczego, Habi? Co w ogóle się wydarzy? No, wiecie, jak najbardziej w 2025 roku ma wrócić strefa 9. Strefa 9, kochani, ma być przywrócona. Oho, czekajcie, bo tutaj podjazd mam normalnie. Damy palaka. Ma być przywrócona. Łopanie. Chłopaku, gdzie uciekasz? Nie ma szans, że uciekniesz. Albo możliwe? Esa? Esa? Chłop to chyba nie wiedział, co się dzieje, ty. XD. Dobra, lecimy dalej, widzowie, bo to jakaś w ogóle akcja jest mocarnie chora, nie? No i mamy wrócić ten zone 9, tak jak mówiłem, tak? I... A czy mam wrócić? 8, a. <laughs> Chłop to chyba myślał, że naprawdę nie dam rady, widzowie. Spalę gościa, trudno. O nie, nie da rady go spalić, widzowie, nie da rady, no. No nie da rady. Chłop do końca się w palaku, ale on nawet i też się nie spalił. Ma wrócić strefa 9, ponieważ została usunięta już dawno, dawno temu i twórcy napisali, czy też widziałem informację od twórców, że ma wrócić oczywiście w 2025 roku. Wtedy to był, mój rok 2023, więc no teoretycznie w tym roku powinna wrócić. Tylko że nie wróciła w sezonie 9, to zapewne wróci w sezonie 10. Tak przynajmniej powinno być. Aha, to gdzie ten gościu? Gdzie go słyszę, ty? No!
Nie trafiłem go! No po prostu go nie trafiłem. A już było tak pięknie, ty. Normalnie tak pięknie. Już chciałem... A słuchajcie, ta kosa chyba nie oddaje skilla. I jak pewnie, moi drodzy, widzicie, w tym momencie albo już gdzieś niedaleko, jakby inaczej, w różnych częściach tego materiału pojawiać się będzie kod. Moi drodzy, promokod. Jeśli, moi drodzy, trwacie do końca, zyskacie promokodzik, dzięki któremu będziecie mogli zgarnąć kolejną kosę, widzowie, albo kolejnego fajnego skina. I to wszystko w tym materiale. Więc ważne, żebyście oglądali do końca ten materiał, bo ja tego nie powiedziałem na początku i trochę lipa, bo mamy chyba jakąś 10. minutę odcinka, czy tam 9, a normalnie ja dopiero o tym mówię, nie? No to nieźle, ale chyba tam dam jakieś info, moi drodzy, w tym meczu. 12-3 jest. Gościu dostał laga, serwery zlagowano, w ogóle ostatnio co to się działo na Polsce, serwery działały, nie wiedziałem, co się w ogóle dzieje. Akcja była taka, że ciężko było w ogóle cokolwiek zrobić. Ty, patrzcie, normalnie chłop pisze, że porażka, przegraliśmy i się serwery zlagowały. Czyżby po raz kolejny? Czyżby po raz kolejny tak było? I to jeszcze jest, moi drodzy, jakiś bug. On musiałby teraz wyjść z meczu, tak uważam, żeby się serwer odlagował. O! Aha, bo tam goście wyszli. Dlatego widzowie, to się wszystko jakby zmieniło. Dobra, jeszcze tą rundę, moi drodzy, zagramy po CT. Zobaczymy, jak to wyjdzie w całym praniu. Ogólnie nie gram na rankedzie, a to dlatego, że no byłoby naprawdę niebywale ciężko. Leżysz. Leżysz i kwiczysz. No i siemaneczko, też leżysz, kolego złoty. Ale tam już jest normalnie ekipa mocna, ty. Normalnie mocna ekipa. Dobra, słuchajcie, zmieniam, moi drodzy, drużynkę, żeby nie było. Aha, drużyna jest pełna. No to se, moi drodzy, zmieniłem drużynkę, normalnie poszło, ty. Nawet nie będę mógł tam dołączyć. Ale dobra, może za chwileczkę ktoś się wykruszy i będzie oczywiście lepiej. A tak przy okazji, jak mówimy o drużynie, to pomyślałem sobie niedawno, w sumie no, jakiś czas temu z sąsiadem, że można by było jakąś drużynkę skleić. Jakieś eliminacje, jakiś major, te sprawy. Ty, mam przypał, bo na Tero gra i normalnie na tym. Dobra. Trzymaj. XD. Chłop stał w palaku, nie wie, co się dzieje. No to pozdro. Mamy 4 w enemy? Chyba tak. Ty, mogę zmienić ja chcę zmienić po prostu drużynę. Dobra, pięknie, mamy to. No i słuchajcie, no i teraz się zacznie, moi kochani, jakiś tutaj comeback. Coś się tutaj będzie działo, coś się będzie kroić. Mamy 16 fragów, a ani razu nie zrobiliśmy fraga z kosy. Dramat. Totalny dramat. Co to w ogóle za był? Za jakiś ten...
Siema. Dobra. Tak, tutaj. Aha, oni przez ten idą, dobra. Co to ma być? Sam się wysadzę. XD. Dobra, zrobimy tak. I to będzie frag z kosy. Tutaj będzie frag z kosy, widzowie. Chodź tutaj. Dobra, nie dam rady. Poleg. No. W końcu udało się. Pierwszy frag z kosy. No słuchajcie, z tej kosy to jestem niesamowicie jakiś słaby. Ty, co tu się w ogóle działo, widzowie? Ja nawet nie wiem, jak to normalnie skomentować. No ale dobra. To zrobimy tak, bo mam jest 19-4. Jeśli w jednym meczu zrobię 30 fragów, to wtedy polecimy, widzowie, z naprawdę fajną, nowym case'em, żeby go oczywiście otworzyć. Siema. Zrobimy tak. Ostatni jest na CT. Dobra, ten chłop to chyba głuchy jest, nie? Ty chłop gra normalnie, idę mu kosę dać. Chodź tutaj. No nie, no i gościu mnie po prostu wyręczył, widzowie, to po prostu mnie wyręczył. Powiedział, Habi, nie ma problemu, ja cię, stary, wyręczę. No i właśnie teraz to się wydarzyło, widzowie, teraz to się wydarzyło. Chłop poszedł do CT, on ma ogólnie 3 fragi. Chłop mi jakiegoś w ogóle kałacha rzuca. Wymianka z randomem, moi drodzy, nie będzie miała miejsca w tym meczu, bo trzeba się tutaj przypocić potężnie. Masz najdziora. Gary mnie zabił. Gary, który ma 3 fragi. Gary, który zmienił drużynę, bo tamta mu nie pasowała. Gary jest potężny, widzowie, i jest Turkiem, robi kebaby. W Łodzi, widzowie, robi kebaby. Normalnie w Krakowie kebaby robi normalnie dla Kiyoshiego, ty. Co tu się wydarzyło? Właśnie dostałem bęcki od Gary'ego, który ma flagę Turcji na profilowym. Gary, wiedz, że po ciebie idę. <laughs> Wiedz, że to będzie ta runda. Ja tego ci nie przebaczę, kolego złoty. Słuchajcie, no 14 minut już się bijemy z tymi gagatkami. Ja tutaj proponuję, żebyśmy poszli w ogóle na bombsite A. A ja sam dostałem biało, pozdro. Dobra, pójdziemy sobie na oczywiście odnogę. Chłopy co rzucają?
Patrz tam, kolego złoty. Gary mnie znowu porobił, widzowie. Gary gość. Gary normalnie mocarz. Zabili Gary'ego. Normalnie sukces. Życiowy sukces, widzowie. <laughs> Nie, nie, ja widzę, przegraliśmy ten meczyk. Zmieniłem drużynę. Chłop się rzucił na skina. Dobra, więc w takim razie zapraszam was na kolejny meczyk. Bo w tym, widzowie, nie daliśmy rady. XD, po co ja zmieniałem tę drużynę? Jaki normalnie ma łeb jak sklep. Pozdrawiam. Co dostajemy tutaj w ogóle, jakie misyjki zrobimy? Bo ja tu też, moi drodzy, też robię misję, żebyście wiedzieli o tym, nie? Robię też misję. A widzę, że 1800 expa, tak mniej więcej około, w przybliżeniu. No i to w sumie nic nie dostaliśmy, bo to tak naprawdę nic nie zrobiliśmy wielkiego. Dobra, lecimy na kolejną mapę. A my, kochani, jesteśmy ogólnie na strefie 7. Tak, wiem, moi drodzy, strefa 7. W ogóle patrzę, czy jest dźwięk, aha. Dźwięk, moi drodzy, trzeba po prostu podgłośnić, bo tak jakoś za cicho było w ogóle przez całą tą gierkę. Mało było słychać, ja sobie po prostu ściszę tutaj. No i tak, słuchajcie, 4 fragi trzeba będzie teraz kosy wykonać. Oho. Chłop będzie skakał. Siema, Byniu! Siema, Byniu! One tap. O, co to jakiś lag? Dobra. Dobra, w ogóle paka tam coraz szybciej normalnie pika. Dobra. Aha. Dobra, łatwo, widzowie. Zdefowałem pakę. Patrzcie, nie zabije mnie. Jeszcze na kosę. 3 kosy? 3 kosy, widzowie, w jednej rundzie. Tak to się robi, kochani. Tak to się robi. No i tak, widzowie, jakbym tamten meczyk zaczął, to już by było normalnie inaczej. Ale zaczęliśmy już tutaj bardzo dobrze, bardzo pozytywnie i przede wszystkim oczywiście fantastycznie. No mamy 4 fragi, tam mieliśmy 5, ogólnie rzecz biorąc było ciekawie, ale to, co się liczy, to to, żeby mieć te normalnie fragi z kosy. Dobra, damy tutaj sobie o. Zobaczymy, jakie normalnie dropy tutaj polecą. Z tych oczywiście. Dobra, mamy go. Złapany, w ogóle gość na tero jeden siedzi. Chyba. Oczywiście, że tak. No nie, no chłopie, zabraliśmy fragę, to jakiś bambol, bo ja chciałem tutaj na kosy polecieć. Co za gość w ogóle. Dobra, lecimy. Gdzie jest ten gość następny? Ostatni tak naprawdę. W tym. Mamy go tutaj. A go słyszałem chyba. Dobra, kolego złocisty. Tak się trochę cykam, skaka się w dół. No i gość zaplątał sobie na bombsite B. Dobra. One tap. Dobra, zrobimy tak.
Dobra, dostałem, widzowie, po prostu bombę. On miał 5 HP! Wystarczy, żebym go normalnie, widzowie, normalnie przestrzelił, ty. Brawo. No, słuchajcie, 5 fragów niby mam, ale... No, mogłem mieć szóstego. Mogłem mieć naprawdę, widzowie, szóstego. No i niestety nic tutaj nie zyskaliśmy w tej rundzie, ale mamy 2-0 i w sumie w tym meczu już nie będziemy zmieniać żadnej drużyny, bo jakby już w ogóle to... Już jakby... Nie warto. Nie warto, widzowie, po prostu nie warto. I tak się zastanawiamy. Dobra, M16, Deagle i będziemy brać oczywiście tutaj M16. W ogóle M16 dawno nie grana przeze mnie. Tak ostatnio zacząłem grać M-ką z gumą i tak dalej, bo jakoś tak po prostu łatwiej było sobie pograć M-ką z gumą. A, tutaj znowu nikogo nie ma? Normalnie Habi wjeżdża, rozjeżdża, ale nie ma teraz kogo rozjechać. Tutaj, widzowie, nikogo po prostu nie ma. Dobra, na spokojnie. Bombsite A. Trzeba będzie podejść na spokojnie. Tutaj nikt nie siedzi na plecach. Nikt nie trzyma tych pleców, widzowie. Na pewno coś tutaj będzie siedział. Ja mam tylko one palaka. Dobra, dostałem po prostu od kapibary, ty. Dostałem bombę od kapibary. Jakbyście pytali, widzowie, kapibara była za mocna na Habiego. Kapibara, większość, znak większości Habi. Tak, widzowie, po prostu teraz wygląda. A tutaj Noob Hero 60 FPS-ów pokazuje, jaki jest dobry załupy. Fraga zrobił, a teraz zdobędzie? Chyba, widzowie, wydaje mi się, że po prostu trzyma za sobą sprzęt i <laughs> nie ma tam po prostu reakcji. Trochę nie ma reakcji, tak mi się zdaje. Dobra, zrobimy tak, podejdziemy sobie teraz pod A. Bo chyba coś tam słabo bronią moi kompanii z drużyny, a gościu ma już 9 fragów, ty! 9 fragów ma gość. No dobra, no to teraz czas na bohatera, kochani, czas na bohatera. Let's go. Góra jest gościu. Mid 1. Siema. Ty też? Nie ma problemu, widzowie. Ja każdego mogę wyjaśnić na midzie. Zachodzę od pleców. Pyk, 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 pyk i normalnie chłopów nie ma. Taka runda to mi się podoba. Słuchajcie, wjeżdżam od mida, jest elegancko. No i co? No chłopaki, no tego czegoś to ja do ręki nie wezmę. To macał ten kapibara, ja tego nie chcę. Ja tego nie chcę. Ja to sobie pójdę na A z moją emeczką w satraku, kochani. Wszystko na spokojnie, na wielkim spokoju. Wszystko dobrze. Gościu na midzie skoczył.
Siema. Jeszcze CT, ta 4 w sumie. Idzie. Skocz w dół. Skocz w dół! No skacz! Dobra, zaraz się tam normalnie zjara. Ty XD go, ja go zabiłem palakiem. No i to jeszcze jeden został. A, jest... Kapibara. Kapibara, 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 kapibara. No nie no, chłop kapibara <laughs> mnie zabił. 11-3, zabijcie go. Dobrze, dobrze, widzowie, o to chodzi. Zabić, dojechać tego gagacona jednego na strefie 7. Słuchajcie, no strefa to ogólnie jest moja... Powiem wam szczerze, że tak, może taktycznie fajna mapa. Jedna z takich ciekawszych na pewno, jeśli chodzi oczywiście o rozgrywkę taktyczną. Jak fajna jest, ciekawa. A tak, żeby grać, to nie. W ogóle ja bym teraz sobie pograł jakieś tam kiedy takie solo. Chyba nawet zaraz po nagraniu materiału pójdę nagrywać dla was i przy okazji grać rankedy solo. Bo mi się bardzo tutaj chce pograć solo. Oho, Kapibara jednak zrezygnował, widzowie. Siema. Miałeś kompanów? Nie miałeś, byłeś sam. Dobra, pięknie. No i co? No i oczywiście wyszli, no bo jakby inaczej. Słuchajcie, pamiętajcie, że jak tutaj oczywiście dobijemy 40 fragów, mamy 20 już dobytek oczywiście na poprzedniej mapie, to będziemy w tym meczu, znaczy po tym meczu tak naprawdę, musieli dobić, kochani, naprawdę gruby temat. Czyli oczywiście otworzyć tą nową kolekcję Steam. Steam? Steam? Stream? Nie wiem w sumie tak naprawdę. Mi się wydaje, że chyba Stream. Kapibara rozłączony. Został na bęc, przyszedł spać, no. Jak widział normalnie tutaj gramy z chłopakami, to w sumie też bym wszedł. Dobra, nam idzie gra gościu. Idziemy po niego. Kapibara. No naprawdę mi zdjąłeś tego gościa. Chciałem już go z kosy tutaj wziąć. Idziemy po ciebie, kolego. Ja bym się na twoim miejscu nie bał. W sumie bym się może bał. Nie macie tutaj. Pewnie na A zabłądziłeś. No przyznaj się, no gdzie jesteś? No chodzić, szukać chłopa, no to normalnie. Ty, użytkownik Natalka jest połączony, ty. Normalnie jakąś Polkę spotkaliśmy chyba. Ale jajca, widzowie, ale jajca. Ja jak berety, orety.
Chłopaku, nie wiem, co się dzieje, ale niech będzie. Zobaczymy, skoro to jest, moi drodzy, Polka lub Polak, to zobaczymy, widzowie, jaką rangę ma ta osobowość. W ogóle, no powiem wam tak szczerze, że 600 godzin. Jest dobrze, jest dobrze, dobrze, moi drodzy, moje mocne oko spojrzało na czat, a tam akurat Polka oczywiście dotarła. W ogóle zmieniłem nazwę na randomu, żeby jakby nikt tam, wiecie, nie wiedział, że to ja, to ja, tak? No bo tutaj, wiecie, graliby pewnie... Oho! Mamy Polaka. I wycofanie. Oho, na górze grają. Nie mam Polaka. Smoka damy. Siema. Nie wezmę tego. Powiem tak, zostałem zabity przez Polaka Rodaka, w sumie przez Polkę Rodak. No to nieźle. Dobra, w takim razie trzeba wytoczyć potężne działa. Wupa i lecimy. No, challenge na Polaka tego chyba, widzowie, jeszcze długo, długo, znaczy przez długi czas ogólnie nie było. Więc teraz zakasam rękawy i lecę. Dali smoke flesza. To my też damy. Elo. Gdzie ta osobowość jest? No tam gra sobie. Tutaj nie ma nikogo. Dobra, pięknie, leżysz, kolego złoty. Dobra, jeszcze jedną kosę byśmy tutaj musieli włożyć. W ogóle 3-1-0. Weszła. Ty, gościu malinowy, ty we mnie tak nie strzelaj. Bo ja trochę się cykam. Się trochę cykam. Aż ten mem mi się przypomniał. Aby normalnie odostała. No i do spanka. Chyba, moi drodzy, już zrozumiała swój błąd. Tak mi się wydaje. Ty, chłopaku, co ty tu robisz, ty? Co ty tu robisz, ty? Patrzcie. To jest ogólnie Homo erectus. Jeden z ostatnich, można powiedzieć, osobników na wyginięciu. Jako jedyny wyczekuje na ofiarę za betonowym blokiem. Na strefie 7. Jeszcze nie wie, co się za chwileczkę wydarzy. Ale będzie się działo. Chciałem go usmażyć. <laughs> Tak. Kurde bele. Ale ogarnął, ma schawki. Oho! Potencjalna szansa na kosę! Let's go! Kapibara, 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 kapibara.
Chodź tutaj. Chodź tutaj! Widzę, już go miałem na widelcu. Już go miałem na widelcu. Już biegłem z kosą. No i karamba, karamba, karamba. Dobra, słuchajcie, lecimy. Bo to trzeba to wygrać, widzowie. I jeszcze 4 fragi trzeba zrobić. No to lecimy. Let's go, son. Jakbym po prostu wiedział, to bym normalnie zrobił tego fraga. Ale się wahałem. Do spanka, do spanka, do spanka, dobranoc. Chyba pomyślała, że cheater. Dostałem biało. Dobrze, smoka rzuciłem, ty. Siema, Byniu! Kosa i do spania. On tutaj zaraz wylezie. Idzie. Na B jest. Homo erectus. No nie, no widzowie, zabrali mi fraga. Karamba, chciałem no dojechać tego osobnika z kosy. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, zrobiliśmy 18 fragów. Z tego co podliczam, kochani, to się niestety nie udało dobić 20, czyli byśmy oczywiście mieli 40. Ja wam bardzo dziękuję, jak pewnie widzieliście, były to ciekawe mecze, w których udało się zrobić ten challenge 5, moi drodzy, eliminacji. Mamy też bitą oczywiście bardzo ważną misyjkę, czyli 3000 PD na rozbrajaniu. Ja wam bardzo dziękuję, zobaczymy, co jeszcze dostaniemy, bo to jest akurat ciekawe. Tutaj można dostać z tego pasika, ale co, no coiny, no a co, moi drodzy, nic innego. Trzymajcie się, do zobaczenia i heja!